Zięba.
Tak, nowi w zespole, nowi na boisku. Też już kilka meczów oczywiście rozegrali. Jest Dimec pod koszem i trafia z faulem.
No i widzimy tutaj po stronie Anwilu Włocławek e, jest co najmniej trzech zawodników, a jeszcze nie było przecież Bela na...
Czy ta, jak tutaj zachowa się obrona? Bell zabrał Kafi mu piłkę z kozła. W kontrze jest Szymon Wójcik i kończy to znakomicie z góry.
Wow! No i rewelacyjne podanie Kafeja, świetnie pobiegł do kontry.
Sanders zamknięty pod koszem i traci piłkę. Nie było tu żadnego kontaktu. I Wójcik w kontrze, świetnie Dzięba.
Świetnie.
Biega zespół czarnych i prowadzi we Włocławku. Przerwa dla Frasunkiewicza.
Dokładnie i myślę, że tutaj w takich sytuacjach powinni szukać swoich szans. Bardzo niecelne rzuty Anwilu Włocławek.
E... Kafi z Dziębą i znowu pod koszem. Szukanie przewagi Pawła Leończyka. Ten z otwartymi oczami rozgląda się. Jeszcze raz. Tik zobaczył lukę. Cox jest na wolnej pozycji i trafia za trzy z faulem. No nie wiem, czy można rzeczywiście cierpliwie i lepiej grać w ataku niż teraz grają Czarni Słupsk.
E, tak, my również otwieramy oczy szeroko.
Kiesling uciekł tutaj Kafejowi, ależ on to kończy pod koszem. Fantastycznie.
Tak, to prawda. Świetny backdoor, ucieczka za plecy. Nie
On zagrał cztery minuty i trzydzieści pięć sekund w pierwszej połowie. I każda jego minuta na boisku jest bezwzględnie cenna dla Anwilu pod nieobecność Kalifa Younga. Teraz Słoweniec trafia z faulem.
No, jeśli takie właśnie akcje jeszcze będzie Žiga Dimec skończył, to na pewno i, yy, i strzelca przede wszystkim.
Lidera. Teraz Sanders pod kosz i wdarł się i będzie timeout dla Mantasa Czesnauskisa. I jest już sześć punktów przewagi Anwilu Włocławek. Końca. I jeszcze przechwyt i punkty Jakuba Garbacza.
Opa! Ależ błąd, spójrzmy raz jeszcze.